Państwo, za chwilę nastąpi kulminacyjny moment dzisiejszej uroczystości, akt immatrykulacji studentów pierwszego roku studiów. Indeksy wyłonionej grupie studentów pierwszego roku, będącej reprezentacją wszystkich studentów pierwszego roku, wręczy magnificencja rektor dr Jan Dasiewicz. Proszę pana rektora o wręczenie indeksów wybranej grupie studentów pierwszego roku. Proszę o wystąpienie reprezentantów studentów pierwszego roku do wręczenia indeksów. Szanowni Państwo, z rąk magnificencji rektora indeksy otrzymują pani Edyta Grycewicz, pan Michał Iżykowski, pan Dariusz Janczak i pani Aneta Kajman. Szanowni Państwo, bardzo proszę wszystkich Państwa o powstanie. Za chwilę studenci pierwszego roku złożą uroczyste ślubowanie. Studentów pierwszego roku poproszę o podniesienie prawych rąk. Poczet sztandarowy wystąpił, zatem nie wywołuję już go. Zatem proszę magnificencję o zaprzysiężenie studentów pierwszego roku studiów do ślubowania.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości, dociekać prawdy, głosić ją oraz dawać jej świadectwo swoim postępowaniem, przestrzegać zasad etyki i tolerancji, odnosić się z szacunkiem do władz szkoły i wszystkich członków jej społeczności, szanować prawa uczelni i obyczaje akademickie, dbać o godność I honor studenta Wyższej Szkoły Zarządzania Personelem.
Poczet sztandarowy wstąpić. Dziękuję Państwu i proszę o zajęcie miejsc. Szanowni Państwo, tradycyjnym punktem uroczystych inauguracji roku akademickiego w uczelniach wyższych jest wygłoszenie wykładu inauguracyjnego. Dzisiejszy wykład inauguracyjny poprowadzi znakomitość w środowisku dziennikarzy polskich, redaktor Andrzej Ziemski, którego nie zawaham się również określić mianem przyjaciela uczelni. Pan redaktor jest absolwentem Wydziału Elektroniki Politechniki Warszawskiej, dyplomował się w zakresie systemów łączności satelitarnej. Od 1978 roku dziennikarz, publicysta, autor książek. W dziennikarskim życiu sprawował funkcję m.in. redaktora naczelnego Sztandaru Młodych, zastępcy redaktora naczelnego Życia Warszawy. W latach 1986-2004 pełnił funkcję sekretarza generalnego Stowarzyszenia Dziennikarzy Rzeczypospolitej Polskiej. Związany z uczelnią od lat 4, mamy nadzieję, że na dłużej. Obecne zainteresowania badawczo-naukowe pana Andrzeja ogniskują się wokół zagadnień rozwoju nowych mediów i ewolucji polskiego systemu demokracji i rynku medialnego po roku 1989. Tematem zaś dzisiejszego wykładu jest zagadnienie aktualne, frapujące, ale i wzbudzające niepokój. Nowe media, a rozwój cywilizacyjny. Proszę pana redaktora, senatora WSZP o zaprezentowanie wykładu inauguracyjnego.